Cześć, siemanko, z tej strony Mati, a w dzisiejszym odcinku zagram sobie Fortnite z moim kolegą Jaśkiem. No, y, a więc sobie zagramy teraz i, y, i przed chwilą otworzyłem prezent. A nie wiem, czemu wam tego nie pokazałem na, na tym, na nagrywaniu, ale dobra. Otworzyłem prezent i mi wypadło spadanie takie fajne, świąteczne. No. Yy, dawaj na farmę. Dobra, no właśnie takie spadanie. No. A jak chcecie więcej odcinków, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem oczywiście, żeby nie przegapić żadnych filmów. No i co? No i zaczynamy grać. A i jeszcze wpadnijcie na mój Instagram, Mateusz Bugała. No. Chwilę, poprawię sobie jeszcze filter. O, dobrze. Masz Jasiek tutaj jedną potkę, masz, Jasiek.
Okej. Dobra, gramy. Uff. O, dobra, jesteśmy w strefie, to fajnie. Typa mam. Typa mam. Dobra. Uff. To ja sobie ten... Uleczę się. Granaty mamy. Mamy towarzystwo. Rzucają nam granaty. Dobra, dostał. Ajej. Okej, widzę typa. Kurde. Dobra, idę ci pomóc. Czekaj. Dobra, chodź szybko, szybko, szybko. Ajej, kurde, dobra, biorę twoją kartę resetu i cię tam pójdę zresetować, bo blisko jest ten reset. Dobra, tylko czekaj. To wezmę tylko najpotrzebniejsze rzeczy. Jeszcze wezmę apteczkę dla ciebie. A, dobra, to nie mogę już więcej apteczek dać. Dobra, idę do ciebie. Chcę się ciebie uleczyć. Kurde, dobra, szybko do busa. I lecimy, no. No coś stało. Jakby mi przerwało. Kurde.
Masz tu apteczkę. I... Wow! Zabij mnie. Ajajaj, kurde. Najgorzej. Kurde, najgorzej. No. A właśnie, chciałem przypomnieć, że jest konkurs na myszkę Razer. Wystarczy, że zasubskrybujecie mój kanał, zostawicie łapkę w górę pod tym filmem i yy, ten. I y, zafollowujecie najnowsze zdjęcie na Instagramie. No. A więc zróbcie to, a może wygracie akurat myszkę Razera. Yy, yy, ten, yy, ten. Wyniki konkursu będą na moim kanale i na Instagramie też. Więc no, dobra. To przechodzimy do następnego meczu. Dobra, to sobie pogramy jeszcze jedną gierkę. Dobra. To pogramy. No jak się akurat to zwrócił, kurde, no. Co, co, czemu nie mogę go zrobić? O, dobra. Uff. Kurde, muszę sobie kupić nowe słuchawki, bo od tych mnie strasznie bolą uszy.
No kurde gościu, no. O Jezu. Bierz tą pompę szybko i uważaj. Tam masz No, właśnie. Dobra. No dobra. Okej. Dobra. To nie zapomnijcie o y, łapce w górę, y, subskrypcji i o konkursie na myszkę. A ja was żegnam. Do widzenia i pa pa.